Cześć, dzisiaj pokażę Wam wędkę Tubertini STYX. Jest to dwuczęściowa wędka. W zestawie macie trzy szczytówki, uchwyt na haczyk, bardzo fajny ergonomiczny uchwyt kołowrotka, który naprawdę jest bardzo przyjemny, piankową rękojeść, tutaj z takim fajnym podziałkiem. Szczytówki, które są w zestawie, pozwalają nam łowić i na klasyka, i na metodę. Bo w zestawie jest 0,75 OZ, 1 i 1,5. Dzisiaj tą wędką łowiłem na klasyka. Bardzo fajne ryby, bo łowiliśmy duże płocie, ale z bardzo delikatnymi zestawami. Łowiłem je na jedną ochotkę. Ta szczytówka, która jest w zestawie, naprawdę bardzo fajnie pokazuje najdelikatniejsze brania, a gdybyśmy jeszcze bardziej chcieli ukierunkować się na klasyka, dodatkowo można dokupić szczytówkę pół-OZ-ową i wtedy mamy cztery szczytówki i tak naprawdę dwie bardziej ukierunkowane na metodę, a dwie bardziej ukierunkowane na klasyka, co tą wędkę czyni naprawdę bardzo uniwersalną, bo kiedy ona pracowała pod płotkami mi tutaj, to jeszcze czułem spory zapas w blanku pod duże karpie. Przez tę jej lekkość można ją spasować bardzo dobrze z kołowrotkami w rozmiarze 4000, tak jak tutaj, co naprawdę pozwala nam ją dobrać do wielu różnych kołowrotków. Ten akurat zgrywa się z nią idealnie. Bardzo fajnie mi to dzisiaj działało i jestem z tego zestawu generalnie zadowolony. Na pewno nie omieszkam przetestować jeszcze tego Styxa na dużych karpiach, bo drzemie w niej moc i o ile w tych płotkach nie było problemu, to o tyle jestem ciekaw, jak będzie to z karpiami. Także dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych naszych produkcji.